To rak, który toczy całe społeczeństwo. Przejdźmy do sedna naszego problemu, kryzysu ojcostwa i męskości. To nie jest abstrakcyjna teoria, to jest bolesna rzeczywistość, która odciska piętno na każdym aspekcie naszego życia. Jeśli myślicie, że to tylko problem indywidualnych rodzin, jesteście w dużym błędzie. To rak, który toczy całe społeczeństwo. Samobójstwa, problemy szkolne, narcyzm społeczny, niezdolność nawiązywania trwałych relacji uczuciowych, skłonności do uzależnień, zwiększona podatność wiktymizacyjna, wczesna inicjacja seksualna, wczesne ciąże, przestępczość. Te wszystkie zjawiska, te rany są bezpośrednio związane z brakiem ojca. Prawie 2/3 wszystkich gwałcicieli, 3/4 młodocianych morderców, a także zbliżony odsetek młodocianych więźniów wychowywało się bez ojców. I wreszcie to, co powinno nas najbardziej przerazić. Ten, który utracił ojca, sam nigdy nie będzie ojcem. To jest dziedziczny charakter problemu.